Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z cyklu polecane zestawy komputerowe mamy komputer za sześć i pół tysiąca złotych do sześciu i pół tysiąca złotych z możliwością zredukowania, zredukowania tej ceny o parę stówek w dół, ale za chwilę Wam wszystko wyjaśnię. Na początek przejdźmy do podzespołów i na pierwszy ogień oczywiście procesor A M D Ryzen siedem pięć tysięcy siedemset X. Jest to ośmiordzeniowy, szesnastowątkowy procesor, który w tej jednostce w zupełności nam wystarczy. Oczywiście obsługa D D R cztery, bo na D D R-ach czwórkach będziemy bazować. Wiem, że piątki już coraz bardziej tanieją, coraz bardziej są opłacalne, ale złożymy sobie zestaw jeszcze na D D R-ach czwóreczkach. Następne postaram się złożyć na D D R-ach piątkach. No ta wydajność będzie na pewno tam troszeczkę lepsza. Natomiast tutaj D D R cztery Ryzen siedem pięć siedemset X, do niego oczywiście chłodzenie. No i tutaj, tak jak mówiłem, o paru stówach różnicy, dlatego że chłodzenia bym Wam zaproponował dwa. Pierwsze to jest Endorfy Fortis piątka, sto czterdzieści milimetrowe chłodzenie, które ze spokojem ten procesor jest w stanie schłodzić. Ja osobiście używam też powietrznego takiego chłodzenia na procesorze pięć dziewięćset X i tutaj ze spokojem sobie daję radę. Natomiast jakbyście chcieli dorzucić parę stówek więcej, to mamy tutaj chłodzenie Endorfy Navisa F dwieście czterdzieści, dokładnie sto osiemdziesiąt dziewięć złotych więcej i mamy chłodzenie A I O, które jest też bardzo, to bardzo wydajne, a przede wszystkim cena jego jest też niewygórowana, bo trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Ja używałem tego chłodzenia przez długi czas, oczywiście było Silentium P C, e, używałem tego Navisa przez długi, długi czas. E, ostatnio chyba po trzech latach, tak jak widzieliście film po trzech latach, czy tam po dwóch latach, e, coś się stało, że to chłodzenie się, e, popsuło. Nie wiem, czy to właśnie płyn, czy, czy pompka. E, natomiast ze spokojem było w stanie schłodzić pięć dziewięćset X, a ono chodziło praktycznie, że dwadzieścia cztery na dobę, dosyć długo chodziło to chłodzenie. E, no miało prawo się popsuć, ale ja byłem z niego zadowolony i wydaje mi się, że to chłodzenie będzie naprawdę bardzo wydajne. Także do wyboru albo powietrze, albo A I O, tak jakbyście woleli. Natomiast wszystko gdzieś musimy osadzić i tutaj płyta od Gigabyte'a B pięćset pięćdziesiąt Aorus Elite V dwa. Ja tej płyty też używałem. Używałem B pięćset pięćdziesiąt i X pięćset siedemdziesiąt. One się różnią w zasadzie tylko tym, że X pięćset siedemdziesiąt ma dwa sloty M dwa P C I Express cztery kropka zero. Tak naprawdę tutaj mamy ten slot prawdopodobnie jeden, dokładnie jeden slot i jeden trzy zero, więc jeżeli nie używacie dysków szybszych niż trzy zero, więcej niż jeden, to w zupełności ta płyta Wam wystarczy. Ma wszystko to, co tutaj powinno się znaleźć i na pewno będziecie z niej zadowoleni. Ja osobiście też używałem takiej płyty i też byłem z niej mega, ale to mega zadowolony. E, idąc dalej, pamięci tutaj postawiłem na trzydzieści dwa gigabajty, trzy tysiące sześćset taktowane, e, Kingston Fury, trzysta dwa gigabajtowe.
Te jeszcze pamięci były przeze mnie testowane razem z Ryzenem i z Ryzenem nie było z nimi żadnego problemu. E, mamy tutaj C L na poziomie szesnaście, e, dokładnie jest to szesnaście dwadzieścia dwadzieścia. E, możemy też spróbować coś tutaj sobie z nimi, e, podkręcić je, czyli tutaj zejść z tymi opóźnieniami, ale tutaj będziecie z tego na pewno zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o, e, trzydzieści dwa gigabajty, jest to takie już maks z maksów, jeżeli chodzi o, o tutaj o komputer. Generalnie szesnaście gigabajtów jest w zupełnie, zupeł-, w zupełności wystarczającą pojemnością, e, na dzień dzisiejszy, natomiast te pamięci są też bardzo tanie, znaczy bardzo tanie, są dużo tańsze, niżeli to było, e, wcześniej, więc tutaj wydaje mi się, że warto w te trzydzieści dwa gigabajty sobie zainwestować, to już będzie tak pod korek, e, wymaksowane. E, oczywiście karta graficzna, e, tutaj mamy GeForce'a R T X czterdzieści siedemdziesiąt, e, tutaj Gainward w wersji Ghost, e, oczywiście dwunastogigabajtowy, no czterdzieści siedemdziesiąt D L S trzy zero Frame Generator, e, karciołka, która ze spokojem pozwoli Wam grać w gry w rozdzielczości dwa K, e, i to w dużej ilości F P S-ów. E, niedługo na moim kanale pojawi się, e, film z testów czterdzieści siedemdziesiąt, to będziecie mogli sobie obejrzeć. E, również cztery K bez problemu będziecie mogli sobie na tej karciołce tutaj pykać. E, natomiast, e, ja tutaj wybrałem tą kartę, ta jest też dostępna i jest chyba najtańsza, jeżeli chodzi o, e, dostępność R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Em, jeżeli macie luźne dwie, trzy stówki, to polecałbym dołożyć do na przykład wersji, e, M S I Gaming, e, dokładnie jest to Gaming X Trio od M S I-a. E, ja osobiście używałem tej, testowałem tą kartę i tam chodzi o to, że kultura pracy jest naprawdę na dobrym poziomie i te temperatury naprawdę są, e, w granicach sześćdziesięciu stopni maksymalnie, więc jeżeli chodzi o kulturę pracy, o chłodzenie, działa to rewelacyjnie. E, dobra, idziemy dalej, na czymś gry musimy instalować. Dysk, e, Lexar dwa terabajty, e, tutaj sześćset dwadzieścia, czyli, e, dysk standardowy, jeżeli chodzi o kwotę, trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Możemy też wybrać Kingstona K C trzysta, natomiast, e, tamten, e, jeden, tamten jeden terabajt będzie kosztował tyle, co tutaj dwa terabajty, w zależności od tego, jakie macie potrzeby, ale do grania, do tak naprawdę codziennej pracy to w zupełności Wam takie transfery moim zdaniem wystarczą. Mamy dodatkowo tutaj dużą pojemność, więc ze spokojem wszystkie gry, wszystkie dane będziecie mogli na tym nośniku pomieścić. No oczywiście musimy czymś to zasilić. Ja tutaj postawiłem na, e, Pure Power, e, siedemset pięćdziesiąt watowy, siedemset pięćdziesiąt watowy zasilacz z certyfikatem, z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Generalnie marka Be Quiet, jak już mówiłem wcześniej, ze mną też jest od długiego czasu i nie mogę na nie narzekać. Oczywiście możemy zejść też ze stówkę w dół na zasilacz innej marki.
Ja przy takiej maszynie postawiłbym na sprawdzone rozwiązania. Mamy też tutaj nowy standard zasilania tak naprawdę, więc mamy A T X trzy kropka zero. Możemy sobie tą karciołkę naszą zasilić P C I pięć kropka zero sześciusetwatowym złączem jednym tak naprawdę, nie musimy bawić się w przejściówki żadne, a wiemy, jak to było z tymi przejściówkami. Różnie to bywało, więc tutaj mamy już dedykowane złącze sześćset watowe, więc nawet w przyszłości jakąś mocniejszą karciołkę też ten zasilacz jest w stanie pociągnąć. No i ja bym, tak jak mówię, ja bym postawił na po prostu sprawdzone rozwiązania. Dalej mamy, moi drodzy, obudowę. Tutaj wybrałem Endorfy Signum trzysta R G B. Generalnie co do obudowy, no to mamy wachlarz możliwości. Tak naprawdę możemy wybrać różnego rodzaju obudowy, co komu się podoba. Najważniejsze, na co możecie zwrócić uwagę, to Wam powiem po prostu, a Wy to tutaj sobie możecie dobrać obudowę taka, jaka Wam się będzie podobać. Przede wszystkim to zwróćcie uwagę na, moim zdaniem, na to, żeby miała odpowiednią wentylację. Tutaj mamy tak naprawdę siatkę z przodu, więc i z przodu, i z boku, zobaczcie, to powietrze jest zasysane. Jeżeli mamy szkło tutaj na froncie na przykład, bo są takie obudowy od Silent, gdzie mają tylko tutaj szkło, tutaj mamy małe wloty, no tego powietrza jest zasysane znacznie mniej, co przekłada się na wyższe temperatury. Natomiast wiadomo, jak jest mesh, to będziemy mieli tutaj tego powietrza w środku znacznie więcej. Ja niedługo będę miał obudowę, która ma mesza i która ma szkło, więc zrobimy testy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało z temperaturami. Dodatkowo mamy tutaj cztery wentylatory, co jest też mega dużym plusem. Trzy na froncie, jeden z tyłu. Konfiguracja tak naprawdę dowolna, więc na to też warto zwrócić uwagę, aby te wentylatory były w zestawie, bo możecie kupić tańszą obudowę bez wentyli albo z dwoma tylko z przodu i później będziecie musieli tak jakieś tam dokupić. Ważne jest też, aby był wentylator koniecznie z tyłu, żeby to powietrze było wyciągane, żeby ten przepływ powietrza był zachowany, bo co z tego, jak będziemy mieć tutaj wentylatory, a tu nie będziemy mieć nic. No i też jak wybieracie obudowę, moi drodzy, musicie zwrócić uwagę na wysokość chłodzenia, jakiej się do danej obudowy zmieści. sto sześćdziesiąt jeden milimetrów w przypadku chłodzenia tutaj procesora, w przypadku chłodzenia powietrznego, natomiast Fortis, jakbyście chcieli, wysokości ma bodajże sto pięćdziesiąt dziewięć, o ile dobrze pamiętam, więc ze spokojem powinien się zmieścić, tak, sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Natomiast jeżeli byście chcieli chłodzenie A I O, to tutaj mamy Navisa dwieście czterdzieści, czyli dwa razy sto dwadzieścia milimetrów, sama chłodnica jest dwieście czterdzieści, to musicie zobaczyć, czy takowa chłodnica Wam tutaj wejdzie. Tu mamy też opisane przez producenta, czy ta chłodnica nam się zmieści. Na przykład zobaczcie, na górę możemy sobie taką chłodniczkę zamontować. Generalnie to wszystko też zależy od tego, jaka płyta główna, jaka sekcja, jak, jak jest chłodzona sekcja zasilania, jakie wysokie pamięci są. Natomiast tutaj nie powinno być żadnego problemu. No i całość, moi drodzy, w koszyku prezentuje się następująco. Mamy kwotę sześćset czterystu osiemdziesięciu dwóch złotych.
Z chłodzeniem oczywiście A I O. Mamy jeszcze zapas pięćdziesiąt złotych, nam zostanie na jakieś dobre jedzenie po zakupach. E, oczywiście mówię, możecie sobie na przykład tutaj pokombinować tak naprawdę, bo możemy wywalić sobie, no zasilacz ja bym zostawił, możemy zejść coś niżej, to jest jakaś stówka, ale w tym momencie na przykład możemy sobie wywalić to chłodzenie tutaj i możemy sobie dać to powietrze. To zobaczcie, wtedy zejdziemy sobie z ceny do tak naprawdę sześć tysięcy trzysta niecałe złotych. Wywalimy zasilacz, będzie to sześć tysięcy sto złotych i wtedy na przykład mamy te cztery stówy, gdzie możemy dołożyć do na przykład karty graficznej. Możemy wziąć kartę graficzną, na przykład właśnie tą, którą ja Wam polecałem, czyli tą od M S I, która ma bardzo fajne chłodzenie, jest przeze mnie przetestowana. Możemy pójść na przykład w inny dysk S S D N V M E, możemy na przykład wybrać K C trzysta, jeżeli potrzebujecie wyższe transfery, także możemy sobie jeszcze dowolnie modyfikować. Oczywiście umieszczę w opisie linki do tutaj wszystkich podzespołów. No i to by było na tyle ode mnie na dzisiaj, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat takiego zestawu do budżetu właśnie sześć i pół tysiąca złotych. Także moi drodzy, dzięki, że oglądacie, że jesteście. Jak się podobało, koniecznie łapka, subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.